Oto nowy 8-calowy Samsung Galaxy Note 8, czyli znany biznesowy tablet z Androidem. Jest to urządzenie bardzo podobne do modelu 10-calowego, także z zewnątrz, jak i wewnątrz. Z zewnątrz mamy znany i nieco mniej lubiany plastik Hyperglaze, który błyszczy się, brudzi i zapewne także w przyszłości rysuje. Z przodu jest matryca o rozdzielczości WXGA, jest to matryca typu TFT. Prawdę mówiąc, mogłaby być troszeczkę lepsza. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Urządzenie bazuje na Androidzie 4.1 Jelly Bean i ma czterordzeniowy 1,6 GHz procesor oraz 2 GB pamięci RAM. Z przodu ma kamerę o rozdzielczości 1,3 megapiksela, z tyłu aparat o rozdzielczości 5 megapikseli. Jest wyposażone w baterię o pojemności 4600 mAh. Oprogramowanie radykalnie nie zmieniło się od tabletu w wersji 10.1. Dołożono kilka funkcji, w których można wykorzystać rysik. Spróbuję Wam pokazać jedną z nich, ponieważ jedna faktycznie przypadła mi do gustu. Jest to opcja wprowadzania ręcznych notatek do kalendarza. Można po prostu sobie gdzieś tam pozaznaczać jakieś rzeczy, czy tam powiązać dni, po to, żeby łatwiej się korzystało z aplikacji. Na pewno osoby, które lubią analogowe rozwiązania, na pewno tym osobom ta funkcja przypadnie do gustu. Poza tym wszystkie opcje jak z poprzedniej wersji tabletu, czyli możliwość dzielenia ekranu urządzenia między dwie aplikacje, czyli całkiem niezły notatnik S-Note, w którym w tym momencie można dodawać tematy, które automatycznie zmieniają się w obrazki. Mogę Wam spróbować pokazać, jak to działa. Na dole klikam ID Scratch i wpisując na przykład Note automatycznie spróbuję dopasować ikonę do tego, co wpisałem na ekranie. Mała rzecz, nie wiem, czy szczególnie przydatna, no ale Samsung bardzo się nią chwali. To by było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, bądźcie w kontakcie, bo na pewno będziemy mieli dla Was więcej ciekawych wideo.